Nadal się na mnie dąsasz, córcią?
Powiedziałeś, że pojedziemy do biblioteki.
Była zamknięta.
Obiecałeś, a obietnic nie należy łamać.
Tak, wiem to, młoda, ale...
Dlaczego te puzzle z pandą leżą na podłodze?
O, o!
Szybko, chowaj się!
Gdzie ona jest?
E, jaka ona?
Ta, która złamała obietnicę i nie sprzątnęła puzli z pandą.
O, bardzo interesujące. Czy Blue złamała obietnicę?
Ty złamałeś swoją obietnicę, więc ja też mogę.
Co?
To prawda, tata złamał obietnicę.
Biblioteka była zamknięta.
Zdaje się, że mamy spory problem z obietnicami.
Tak.
Dobra, to od teraz nikt nikomu nie składa żadnych obietnic.
Ale takich, że zawsze będziesz nas kochał też?
Oj, tu mnie masz, bingo.
Słuchajcie, nadal możecie składać obietnice, ale musicie ich dotrzymywać.
Okej, tak, to ma więcej sensu.
Okej, tak, to ma więcej sensu.
Uff.
Blue, od teraz dotrzymujemy naszych obietnic.
Żeby nie wiem co.
Żeby nie wiem co.
A, No dobra, to dobranoc, rodzinka.
Puzzle z pandą!
Dzieci, chodźcie! Pośpieszcie się!
A wiesz, dzisiaj rano kazałam Bingo się pośpieszyć, na co ona Mamo, przecież się pośpieszam.
Tato, pobawisz się z nami w brzdące w bibliotece?
Pobawię się w to, co zechcecie, o ile się pośpieszycie.
Obiecujesz?
Obiecuję, ruchy, ruchy.
Bingo! Tato obiecał, że pobawi się z nami w brzdące!
Tak!
Chwila, moment, co to są brzdące?
I, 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 i.
Czyli to są te brzdące?
Tak, musisz się przemieszczać na kolanach.
Jeszcze czego?
Obietnica to obietnica.
A, dobra. E, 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 e. Przepraszam.
A?
Na dole.
O! Dzień dobry.
Chcieć książki dla duży chłopiec.
E, są obok czasopism.
Dzięki.